Podatek od samochodu, który zostaje wprowadzony od przyszłego roku i wkrótce będziecie go, będziemy go, ja też go będę płacił, to jest nic innego jak podatek katastralny. To jest motoryzacyjny odpowiednik podatku katastralnego, z tą różnicą, że w podatku katastralnym, w podatku katastralnym płaciliśmy jeden, mamy płacić, tak, takie jest założenie tego podatku, jeden procent wartości rocznie od nieruchomości. W przypadku tego podatku będziemy płacić zdecydowanie więcej od wartości swoich, swoich samochodów. W moim przypadku to jest już jakieś około siedem do dziesięciu procent. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że stawka tego podatku na początku jest jeszcze dosyć niska, bo to jest tylko pięćset złotych. Stawka, na którą, z której, na podstawie której są obliczane koszty, znaczy kwoty tych podatków, w zależności od tego, jaki samochód ma litraż, jaką ma, że tak powiem, certyfikację ekologiczną, czy jest samochodem na benzynę, czy jest samochodem na ropę. Tak więc niektórzy będą płacili pięćset złotych, niektórzy będą płacili dwa tysiące złotych, ale to jest wszystko bazuje na podstawowej stawce, jaką jest pięćset złotych. W przyszłym roku myślę, że ona będzie wynosiła około tysiąca złotych. W każdym razie na pewno wzrośnie, to nie wzrośnie, że tak powiem, biorąc pod uwagę in-, procent inflacji, tylko wzrośnie zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Więc ona nie będzie rosła powoli. To nie będzie, że tak powiem, taka waloryzacja jak waloryzacja e, rent i emerytur. I to, mu, to będzie raczej, jeżeli już jakaś waloryzacja rent i emerytur, to takim sposobem Prawa i Sprawiedliwości, czyli dosyć mocno ona wzrośnie procentowo, znaczy kwotowo, bo procenty będą mniej więcej takie same, natomiast ta stawka bazowa, wystarczy, że ta stawka bazowa zostanie podniesiona o kilkaset złotych, to automatycznie podatek do, w przypadku niektórych samochodów z dwóch tysięcy zrobi się w powyżej trzech tysięcy, około czterech tysięcy złotych, które trzeba będzie zanieść do budżetu państwa. I to jest, powiem szczerze, że naprawdę początek tej całej rewolucji ekologicznej, tego całego planu, znaczy początek rewolucji ekologicznej. Chodzi o to, o, żeby pozbyć, żeby pozbyć klasy się, znaczy żeby pozbawić klasę średnią mobilności. Ponieważ mobilność taka autonomiczna jest jednym z, in-, z instrumentów wolnościowych, jakim człowiek może sobie pozwolić. Innymi słowy, manuje, pakuje manatki i spier i yy, udaje się w innym kierunku. E, więc <laughs> jeżeli nie będziesz miał samochodu, no to się nie uda w innym kierunku, albo ewentualnie skorzystać ze środków, powiedzmy, jakichś transportu publicznego, a to będzie się sporo kosztowało, jeżeli chcesz na przykład spakować swój dobytek i tak dalej. Tak więc, ale to mówię już w takiej sytuacji naprawdę bardzo skrajnej, ale wyobraźmy sobie taką sytuację, że e, I pozbyliśmy się tych samochodów, bo podatek sprawił, że nasze samochody stały się bezwartościowe i dochodzimy do wniosku, że ej, po co ja mam mieć samochód, za który będę płacił kilka tysięcy, a nie stać już mnie na płacenie kilku tysięcy, dlatego że koszty funkcjonowania są zbyt duże. Kilka tysięcy tylko za to, że posiadam samochód, nawet nie muszę z niego korzystać, to znaczy, że on jest zarejestrowany. Więc po co będę miał taki po co mam mieć taki samochód, którego wartość z tego tytułu również, że ten podatek na przykład został obliczony na mój model na wysokość czterech tysięcy złotych, więc wartość rynkowa tego samochodu również spadła. Jest mniejsza nawet niż ten podatek. Może być taka sytuacja, że ta wartość rynkowa samochodu będzie mniejsza niż kwota podatku, którą byśmy rocznie musieli płacić za to, że ten samochód posiadamy. Pamiętajcie o tym, to najprawdopodobniej tak to będzie właśnie wyglądało. I to jest chyba największe chamstwo, bo można powiedzieć, że ten podatek katastralny to nie będzie sto lat, tylko będzie w ciągu jednego roku zapłacicie wartość albo nawet kwotę przewyższającą wartość własnego, własnego środka, środku lokomocji. I teraz sobie wyobraźmy, że jesteśmy w państwie i to państwo zostało zaatakowane i chcemy uciekać, ale nie mamy czym uciekać. Drogi mamy wybudowane i są piękne, ekspresowe, autostradki, a drogi mają to do siebie, że są demokratyczne, to znaczy niezależnie od tego, jaki samochód mamy, czy mamy giga, super luksusową furę, czy mamy, że tak powiem, jakiegoś powiedzmy rzęcha, możemy się tymi drogami przemieszczać. No i jak mamy rzęcha, no to jeździmy wolniej, jak jest kilka takich rzęchów, no to te giga super fury nie mogą jeździć szybko. To jest strasznie musi być bolesne dla elit, że na tych drogach, których oni korzystają, motłoch korzysta. To jest coś mniej więcej na takiej zasadzie, jak wcześniej jeździli na wakacje i nagle pojawiły się pięćset plusy, prawda? Pamiętacie to oburzenie, że jak to, kurczę, wcześniej my jeździliśmy, mogliśmy korzystać, było... Byli tylko nasi. Byli tylko nasi w naszym, w naszym środowisku, w naszym otoczeniu, a nagle pojawiła się ta hołota ze swoimi, ze swoimi dzieciakami, jakimiś parawanami, w ogóle z tym wszystkim. No jak, no kurczę, no. No nie, no. Nie o takie polskie żeśmy walczyli, prawda? Więc wyobraźmy sobie teraz taką sytuację, że spadają te, i to jest naprawdę scenariusz, który jest scenariuszem mocno realnym, bo Trzecia wojna światowa, ja cały czas to mówię, ona już trwa, tylko ona ma jeszcze charakter ekonomiczny. Ona jeszcze nie ma gigantycznego charakteru, charakteru militarnego, ale będzie. I wyobraźmy sobie, że spadają te bomby, a my nie mamy gdzie uciec, bo nie mamy czym. Nawet gdybyśmy mieli gdzie, to i tak nie mamy czym. Jesteśmy uwięzieni we swoich własnych piętnastominutowych miastach.
To jest dramat. Ponieważ elita ucieknie, będzie korzystała z tych pięknych, super, fantastycznych dróg i, i zostawią nas, bo oni przecież nie będą walczyć o Rzeczpospolitą, oni nie będą walczyć o Polskę. Ta Polska nic im przecież nie dała. Oprócz poczucia wstydu na arenie międzynarodowej. Więc ta elita będzie uciekała, yy, będzie miała ku temu środki i możliwości, a wy z własnymi dziećmi zostaniecie pod bombardowaniem, pod ostrzałem artyleryjskim, pod spadającymi bombami, pod dronami, które nie wiadomo, co wam zrzucą na łeb. Tak więc, kochani, sam fakt, że jeszcze nie protestujemy, że się nie sprzeciwiamy temu i sam fakt o tym, że w ogóle media nie mówią o tym, nawet te media, które były do tej pory opozycyjne, świadczy o tym, że to jest plan, który musi zostać zrealizowany. Więc będziecie biedni i będziecie niemobilni. Będziecie więzieni w, uwięzieni w swoich piętnastominutowych miastach. Będziecie mieli limitowany czas na chodzenie, znaczy na korzystanie ze środków transportu, jeżeli w ogóle będziecie mieli jeszcze ten środek transportu prywatny, jeżeli was będzie stać, jeżeli postanowicie, że okej, nie zjem, ale zachowam tą odrobinę własnej suwerenności w postaci mobilności, kiedy chcę, to nawet ona i tak może zostać ograniczona, na przykład tym, że będziecie mieli czas, na przykład trzy dni w miesiącu, w którym będziecie mogli skorzystać z samochodu, albo jeden dzień w miesiącu, a jak nie, to korzystajcie ze środków komunikacji, komunikacji zbiorowej i tyle. Albo kupcie sobie rowery, albo Teslę. Stać was na Teslę? Nie, nie stać. Ale mógłbym zacząć oszczędzać na jakiś lepszy samochód, ale nie będę mógł oszczędzić, bo te pieniądze, które mógłbym zaoszczędzić, będę musiał zanieść do fiskusa i zapłacić za to, że mam starszy samochód, który z roku na rok będzie starszy, za którego będę płacił więcej, a sam będzie z roku na rok tracił na wartości. Dziękuję Mateuszowi Morawieckiemu za to, że sprawił, że jestem jeszcze biedniejszy i będę jeszcze biedniejszy niż byłem. Bez Mateusza Morawieckiego nie dałbym sobie rady. Dzięki, Mati, naprawdę. Ja wiem, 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 że liczą się tylko wypłacalni podatnicy. Tylko skąd ty będziesz miał pieniądze? Jak my będziemy już totalnie niewypłacalni.